Cześć w drugim dniu maratonu po Górach Świętokrzyskich. Tym razem już bezpośrednio z trasy, niekoniecznie ze szlaku, dlatego że dzisiaj do zdobycia dwa szczyty. Przede mną góra Osieczyńska. Informacje na temat tej, jak i kolejnej góry znajdziecie w opisie filmu. A nie jestem dzisiaj na szlaku, dlatego że przez szczyt prowadził kiedyś szlak, ale został on zlikwidowany na rzecz innego, który powstał w okolicy. Dlatego sam szlak jest tutaj już dość mocno zarośnięty. Przynajmniej tak było napisane w źródłach. Zobaczymy, jak to wygląda naprawdę. Po wczorajszym szczycie, kiedy przyjechałem jeszcze do domu, zrobiłem sobie taki 8-kilometrowy spacer, bo było mi mało. No i dzisiaj co prawda nogi dają radę, ale jestem jakiś osłabiony. Nie wiem, pewnie to też kwestia tego, że jeszcze te zatoki mi do końca nie przeszły. Trochę mówię przez nos. I tak jak wczoraj chodziło mi się wyśmienicie wieczorem, tak dzisiaj czuję, że moja wydolność jest dwa razy niższa. Wydaje mi się, że w tym miejscu przy Osieczyńskiej nie będzie nic ciekawego i pewnie po prostu trzeba zdobyć ten szczyt i iść dalej. Kolejnym szczytem będzie Altana i nie będzie to województwo małopolskie, jak mówiłem wczoraj przez pomyłkę. Jest to województwo mazowieckie. Patrzcie, jak wiosna już obudziła mrówki. Idę stąd, bo już po mnie łażą. Tak sobie jeszcze teraz myślę, że pewnie powodem tego mojego dzisiejszego ogólnego zmęczenia i słabej wydolności pewnie też jest to, że spałem jakieś 4 godziny. Obudziłem się po czwartej, rozbudziłem się w ciągu chwili i nie mogłem już dalej usnąć. No i wstałem, zacząłem ogarniać jakieś rzeczy w domu. A teraz cóż, lekkie podejście, bardzo lekkie, a tętno 150. Doszedłem do ciekawego miejsca. Nie jest to prywatne chyba. Jest tam jakaś czerwona tabliczka, zaraz ją przeczytam. Miejsce na jakieś większe ognicho. Nadleśnictwo Suchedniów. Zobaczymy, co tam jest w środku. Jest tu jakiś regulamin. Od świtu do zmroku można korzystać, więc nie można tutaj nocować. Dopuszcza się rozpalanie ogniska lub grilla wyłącznie w miejscu do tego przeznaczonym za zgodą nadleśniczego. No jest tutaj numer telefonu, więc w razie czego można dzwonić. No, ogólnie fajne, fajne miejsce. Zaraz podejdziemy bliżej, zobaczymy, nagramy, może kiedyś się tutaj przyjdzie.
O, jest tutaj kancelaria i w poniedziałki jest sprzedaż drewna. Duże miejsce. Ja sobie tutaj na chwilkę przysiądę i się napiję wody. No patrzcie, nie spodziewałem się zupełnie niczego, a tu się okazuje, że coś jest. Nawet jest tu oświetlenie z tego, co widzę. Zobaczmy jeszcze, czy światło działa. Działa. Słabiutkie, bo słabiutkie, ale jak dojdzie do tego jeszcze ognisko, to kilkadziesiąt osób tutaj nawet może się rozsiąść. No właśnie leśniczy sobie tam stamtąd wyjechał, zajechał do nadleśnictwa, zawrócił. Myślałem, że coś ode mnie będzie chciał, ale pojechał sobie po prostu dalej. Zrobiło się dość ciepło, teraz dopiero wszedłem w cień. No i przez to, że jest tu tak dużo pięknych drzew iglastych, a nie jak większość lasów, po których chodzę, liściastych, to czuć już taki klimat naprawdę wiosenny. Pięknie zielono, a nie same kikuty bez liści. Jest i ona, góra Osieczyńska. Wejście tutaj zajęło mi 48 minut. Zrobię sobie kadr ze znakiem. Spróbuję się też sczytać z kodu QR. Może się uda, chociaż zasięg jest słaby. A ja się stąd szybko zawijam, bo czeka mnie jeszcze kawałek drogi pod altanę i chciałbym zdążyć przed zmrokiem. Jednak jeszcze te dni mamy dość krótkie. Jestem już w Ciechostowicach, w województwie mazowieckim, nie małopolskim, tak jak wczoraj mówiłem. Według mapy turystycznej jakieś 40 minut drogi znowu w jedną stronę. Mam nadzieję, że pójdzie trochę szybciej, chociaż czuję już zmęczenie w nogach. Lekko mi się nogi zesztywniały. Pół godziny tutaj jechałem spod pierwszego szczytu. Czytam sobie tak informację o tej altanie, która jest najwyższym wzniesieniem województwa mazowieckiego. Link do pełnych informacji oczywiście w opisie filmu. No i widzę, że jakiś kundelek jest tu puszczony. O, brama otwarta, biega sobie po ulicy i szczeka. Ciekawe, czy da mi przejść. Kurczę, nie mam żadnego jedzenia, żeby go przekupić.
Dobra, wiecie co? Ja tam słyszę jeszcze drugiego psa, chyba większego od tego kundelka, więc widzę, że da się tutaj podjechać. Wezmę auto i podjadę trochę bliżej podejścia do altany. No nie zależy mi na tym dzisiaj, żeby się jakoś mocno złazić, więc jak sobie trochę skrócę, to się nic nie stanie. A jednak wolałbym bezpiecznie dzisiaj wrócić do domu bez żadnych przygód. No proszę bardzo. Tyle co zdążyłem pójść do auta i ktoś zainterweniował. Zamknął psa. Ale dziki. Przejechałem jakieś 200-300 metrów za tą bramą, gdzie był ten pies. I dalej zaczęła się droga leśna. Tak ona wygląda. <laughs> No i co? Odwracam się i znowu słyszę tego krzykacza. Na szczęście już się wrócił. No uwierzcie, że przejechałem, a kobieta otworzyła bramę psu i wypuściła go. Pies za mną. Poleciał tak do połowy odległości i się wrócił. Chyba go tam zawołali. No nie, no rozumiem, mieszka się pod lasem, to się pieska wypuszcza, ale kurczę, no jednak ma tam sporo miejsca do wylatania się na podwórku. Więc jak jest agresywny, no to powinien zostać zamknięty jednak albo w jakimś kojcu, albo chociaż w ramach terenu, na którym mieszka. No i jesteśmy na szczycie. Jakiś... Aha, tak, w informacjach o tym szczycie, w opisie macie też informację o tym punkcie widokowym. No niestety nie jest on dostępny dla turystów, pewnie część by się pozabijała. A tam jest budka ze szczytem. Co do drogi, nie było tutaj nic niesamowitego, dlatego włączyłem się dopiero teraz. Po prostu las, ładny las, ale po prostu las. I tak wpadłem na taki pomysł, że jednej rzeczy mi w sumie dzisiaj brakuje. Brakuje mi zapachu. Nie wiem, czy to przez zatoki, czy przez porę roku. Nie czuję dzisiaj w ogóle lasu. Zrobię sobie tutaj chwilę przerwy. Tylko, a już nie będę się sczytywał z kodu QR. Nagram się na tle znaku, żeby sobie to oddrukować. O, świetnie. I co? I czuję spore już skutki odwodnienia. Wziąłem ze sobą tylko litr wody. Co prawda przed wyjściem jeszcze wypiłem jedną dawkę elektrolitów. Wziąłem sobie na drogę drugą dawkę. To jest taka teoretycznie dzienna dawka, dwie tabletki, ale Chyba na ewentualność takiego wysiłku powinno się tego trochę więcej brać. Aż widać po mnie, że jestem cały, aż się błyszczę. Ale cel na dzisiaj wykonany. Dwa szczyty zdobyte. Mam rozplanowane do końca tygodnia tak, żeby te wszystkie szczyty, które mi brakuje, pozdobywać. Ale nie chcę wam pokazywać, jak to sobie rozplanowałem. Nie chcę dokładnie się tutaj opisywać, bo życie jest takie, że zawsze jakiś figiel wyskoczy i nie wiem, czy po prostu uda się w tym tygodniu wszystko skończyć. Jeśli udało się wam dotrwać do końca i zdobyć ze mną drugi szczyt, to bardzo wam dziękuję. Zostawcie coś po sobie w komentarzu, miło się czyta wasze komentarze. Ja chwilę odpocznę, schodzę na dół i jadę do domu odpocząć i zmontować wam tego vloga. Może się uda jeszcze dzisiaj. Do zobaczenia, cześć!
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing?